Widzowie, dzisiaj nagrywam film z testowania Moe, bo w końcu ją, w końcu odblokowałem mysz, dlatego zrobię wam odcinek, bo dawno ich nie było, dlatego że yy, no, nie miałem jak ich nagrywać, bo szkoła się zaczyna. Dzisiaj jest sobota, no także dlatego nagrywam. Dobra, to czekajcie, ja wybiorę Moe. A najpierw go sobie ulepszymy. I sorry za dźwięki w tle, ale siedzę na polu, bo muszę siedzieć na polu, żeby coś robić, a nie siedzieć w domu. Dobra, tutaj mamy tak. Dobra, emotki jakieś. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, zaczyna nam się gra. A, wziąłem duo, no trudno. Gramy z drugim Moe. Dobra. Z drugą myszą, szczurem, jak to woli. Dobra. Na dziewiątej mocy zadaję tyle. Hop. E, podszedł do mnie. O kurde, trzeba... A, zginąłem. No trudno. Trudno się mówi, trudno. Dobra, już się odrodziłem. A, to się tak robi, okej, rozumiem. Rozumiem mechanikę, chyba. Tak mi się wydaje. Oj. Ale z celnością to trzeba już... To już ci, cienko, cienko z celnością. Ogólnie to jeśli chodzi o postać, to jest bardzo fajna. Tylko że słońce mi w telefon razi, także nie widzę yy, praktycznie nic. Ale postać jest bardzo fajna. Yy, trochę, trochę taka, że nie trzeba umieć nią grać, ale nie wiem, czy ona już nerfa dostała, czy nie. Ale bardzo fajna postać. Yy, zapraszam i ogólnie to zapraszam was do klubu, bo, bo nam cień, cienko idzie to zbieranie tej kasy. Jeżeli chce ktoś dołączyć, to serdecznie zapraszam. I tutaj macie pokazane wszystko, co ten od dziesięciu tysięcy pucharków. I tutaj macie taką, co w klubie miła atmosfera. Tam tutaj macie tu pokazane po boku. No, Mi, miła jest ta atmosfera. Tutaj mamy ludzi różnych. No, niektórych nie znam, no bo na TikToku promowałem, także no. Dara. Postać oceniam tak osiem na dziesięć, no bo no, tak mi się spodoba. Może niedługo, może wbiję na, na tej myszy dwudziestą piątą rangę, może będzie z tego odcinek. Także do zobaczenia, cześć.